Witajcie, ja jestem Matus i już kolejny odcinek z Assassina dwójki. Jesteśmy już na innym tak zwanym mieście. I szukam naszego wuja, który tu przybył z wojskami, by oczywiście zabić Vieriego. Czyli tego, który nam przeszkodził w Monteriggioni. Tylko gdzie to miało być?
Dannazione, too hot for me!
Ezio, what are you doing here?
A, wiedziałem, <laughs> znowu napisy, kurczę, ludzie. Przypominajcie mi w komentarzach, żebym robił napisy,
Taking
bo zapominam o nich zawsze. Opcje ogólne, napisy. I już, proszę.
responsibility. Vieri troubles you because of me.
<laughs> Vieri troubles us because he's a Templar, and we are assassins.
Either way, I wish to help.
Va bene, then listen close. First, we must find a way inside the city, though it seems Vieri expects us. He has sealed the gates and sent his men to guard them. Fortunately for us, the city is larger than his host. The southern gate suffers for it, so this is where we'll strike. Pronti?
No to idziemy pomóc wujowi. No, już jest noc. Idź za Mario. Czemu nie mogę za nim? A, tak. Nie muszę jechać, bo to blisko jest. Bo to bodajże jest gdzieś od tej strony. No tu są chyba ci strażnicy. Czy normalnie to by się dało tędy wejść.
All right, Ezio. Here's how it is going to work. My men and I will distract the guards. Once we have engaged them, get yourself over the wall and find a way to open the gate. Take these throwing knives. Use them to dispatch the archers.
I'm ready when you are.
Then let us begin.
Jak rozwalę... Co to za był? <laughs> Widzieliście? A tak poważnie, to jak ja mam ich zabić z noża, jak mnie zobaczą?
All'attacco!
Suppose we should be thankful we're not serious here. Still, I'm...
Mam jakąś broń? Mam aż ich 10.
Nico, you need to have a care.
Widział mnie koleś? Nie, nie widział mnie. Dobra. Gdzieś tu jest. No i otworzyliśmy. Dobra, cześć koleś, papa. Jak koleś dostał w łeb, to tylko się na chwilę włącza radar, potem się zgasza. Bo jaki toporek fajny masz, Mario. <laughs>
Well done, Ezio! We're in! This way, men!
Tak. Gangsta idzie. Gangsta kurcz najemników. Ja bym po dachu iść, ale...
I want you to distract those guards and keep them from raising the alarm.
Ale jak ja mam ich odciągnąć?
Hopefully it will buy me enough time to find and silence Vieri.
Nie mam kurtyzan niestety.
Va bene.
Wait, Nipote. Take a few of my men with you, just to be safe.
Aha, czyli że ja mam tu rozróbę zrobić na dole.
Come join me once they're dealt.
To ja to da się zrobić.
Vieri up to now?
No one knows, but something has him on edge. How else to explain all the patrols?
I'll signal again when you should follow. Ma che cosa aspetti?
Not on my watch!
Maybe down two flanks. A little amputation before hanging from the signori.
Santa Maria Assunta. No to lecimy. Jedynie czym się martwię, to tym licznikiem na dole, to trudno się mówi.
Ezio! Your uncle is
Co z tymi napisami się dzieje?
under attack and needs help. Go to him!
A, tu mamy walkę.
Give them hell. Taste what awaits them, eh?
Ah, Nipote, there you are. It seems my plan is coming to a stand. Vieri's men ambushed us, and now we've got our hands full. My brothers and I will deal with these guards. I want you to go on ahead and root out that snake. See that justice is served.
Nie uciekaj! Poczekaj, kogo do... Wybaczcie, że znowu było cięcie, ale kurczę, znowu mi wywaliło do pulpitu, no. Po prostu jak mnie to strasznie wkurza. Nie wiem. Będę musiał, nie wiem, jakieś katy robić co <laughs> 5 minut po to, żeby, nie wiem, może mi się coś obciąża, cholera wie. Ale się wkurza, bo już trzeci raz mnie wywaliło. W tym odcinku. Że tylko nie odczujecie na nagraniu, ale ja nerwami to odczuwam cały czas.
Ale akurat powinienem skończyć, jak Vieriego zabiję. I to będzie akurat. Powinienem zdążyć, zanim mnie wywali.
It's settled. Vieri, you will remain here to coordinate the mercenary. Francesco will organize our forces in the city and send word when it's time to strike. Jacopo, your job is to calm the citizens once the deed is done.
What of that ubriacone Mario? He continues to harass my forces, and I fear he'll discover what we intend.
He's always been trouble, just like that bastardo brother of his.
Then let me reunite them, Father.
There will be plenty of time to clean up the rifiuti when we're finished. Now, is there anything else? Muy bien. May the Father of Understanding guide you.
May the Father of Understanding guide you.
May the Father of Understanding guide.
Comandante! Comandante!
What?
Mario Auditore has invaded the city. He comes for you.
<laughs> Then let's not keep him waiting.
I to idziemy po Vieriego. Wreszcie go zabijemy. I wreszcie tą sekwencję pewnie zakończymy. Nie jestem pewny. Myślę, że jedno zabójstwo to jedna sekwencja. Poprawcie mnie, jak coś pomyliłem. O, tam jest Vieri na górze. Ciekawe, czy dałoby się go tak wziąć z tych rzucanych noży. Tak go wziąć, kurczę, kusi mnie, ja tak nie mogę. Bo będę musiał go zabić inaczej.
Fear not, Ezio. I'll make sure you're dead.
Głupia śmierć trochę. Ale to spoko.
What are you and your allies planning? Is this what my father discovered? Is this why he was killed?
I'm sorry. Were you hoping for a confession?
Pezzo di merda! Vorrei solo che avessi sofferto di più! Hai avuto la fine che meritavi! Spero che
Enough, Ezio! Show some respect.
Respect? After all that's happened, do you think he would have shown either of us such kindness?
You are not Vieri. Do not become him. Che la morte ti dia le pace che cercavi. Requiescat in pace. Take this. Read it when you have the time. Our work here is finished. Let us return to the villa.
No, skończyliśmy kolejną misję, już drugi cel zabity. A się z wami już żegnam do końca odcinka. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym.